Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Włosów nie zapomnę.
Dlaczego tej piłki zapomniałeś?
No bo miałem jechać na AMO.
Na co?
Na AMO Rzeszów. No nie, w ogóle nie byłem przygotowany. Tata tylko wszedł do domu, zabrał, co było pod ręką i dobrze, że strój zabrał, bo...
Jak zwykle trener, nie? Na posterunku coś załatwi.
No to trenerze, no wie trener, no ja byłem w ogóle... Mieliśmy o 4:00 jechać, także ja w ogóle nie byłem przygotowany na ten trening.
Ale piłki nie wziąłeś, ale fryzurkę zdążyłeś zrobić.
tak No bo byłem u mamy, trenerze.
A gdzie chciałbyś grać w przyszłości?
No w FC Barcelonie oczywiście.
Ja bym bardzo chciał, moim marzeniem to jest po prostu być w Realu. To jest moje marzenie, to jest moje marzenie.
Potem są jakby zawodnikami Karpat Krosno.
Nie, no to taki
Gierla, odejdź, bo mnie rozpraszasz.
To bardzo bym chciał, żeby się pan przedstawił.
Łukasz Aszklar. To już za nisko było, nie?
Tak.
No wytnij.
Pan Schyla,
Dobra. Okej, dobra.
Dlaczego właśnie Beniaminek, a nie żadna inna szkółka w Krośnie?
Myślę, że Beniaminek tutaj w okolicy jest najlepszą opcją, najlepsza baza, najlepsi trenerzy i najlepszy obiekt tutaj w okolicy. I myślę, że dlatego. Beniaminek. No i żona dzwoni, a ja tu znowu A ja w telewizji.
Powiedz, że w telewizji.
No mówię, że tutaj była najlepsza opcja, najlepsi trenerzy, najlepsza baza treningowa. I w sumie jestem z okolicy Krosna, niedaleko. Myślę, że dlatego.
Jakie są największe sukcesy pana syna?
No czekajcie, muszę pomyśleć, kurczę, od razu tak największe sukcesy. Jakie oni tam mieli sukcesy?
Ja się mam patrzeć tak na kamerę, tak?
Nie, na mnie, możesz się patrzeć na kamerę, tak? Może jak będzie jakaś ładna mama szła, to bezproblemowo.
Dobra. Chłopak z Ostrowca Świętokrzyskiego, z KSZO, chciał u nas grać, ale no stwierdziliśmy, że jednak to jest taki turniej, że no nie, no zrobiliśmy wielką krzywdę naszym wychowankom i naszym chłopcom. I on nam strzelił bramkę, <laughs> grając z Zagłębiem Lubin. Także i przegraliśmy 1-0.